Cześć Wam, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj rozpoczniemy ten odcinek od pysznego śniadania, a później pójdziemy zmieniać moje włosy, więc zobaczymy, co z tego będzie. Nie mam żadnego pomysłu, nie mam żadnego planu. Mój fryzjer kompletnie też nie wie, co będę chciała zrobić. Wie na pewno, że będę ściągać włosy, a reszta to się zobaczy. Kobieta zmienną jest, a ja dzisiaj wstałam z wielką ochotą na zmiany, także trzymajcie kciuki i przechodzimy do robienia śniadania. Dzisiaj przygotujemy sobie zdrowe śniadanie. Ostatnio mam fazę na smoothie, na różnego rodzaju koktajle i przygotowałam sobie tutaj ananasa, banany i tutaj mam umyty jeszcze troszkę kapiący, ale jest świeży szpinak. Bardzo lubię właśnie połączenie takich koktajli właśnie ze szpinakiem, z jarmużem. Dzisiaj postawiłam właśnie na ten pierwszy i użyjemy sobie blendera BlendyGo. Jest to najmocniejszy bezprzewodowy blender na rynku i zależało mi na tym, żeby poradził sobie przede wszystkim ze zmiksowaniem, zblendowaniem lodu i takich twardych warzyw jak na przykład marchew, więc on się nadaje do tego idealnie. Ale teraz przejdziemy do pokrojenia sobie owoców. Przygotowałam sobie tutaj 3 miseczki. To wszystko odbywa się naprawdę bardzo, bardzo szybko, ale zrobimy to dzisiaj pięknie, bo Wy na to patrzycie, więc zabieramy się do dzieła. Banan to jest owoc, który jest zawsze w każdym sklepie, więc też dzisiaj wykorzystamy banana. Żałuję bardzo, że skończyły się już truskawki, bo wcześniej robiłam sobie właśnie takie szybkie szejki z truskawek i z banana. No ale dzisiaj wykorzystamy ananasa, szpinak, także też będzie super. I to jest fajne, że jak się nie ma czasu albo jest się zagonionym, to można sobie właśnie przygotować takiego szejka, zblendować i po prostu zabrać sobie coś takiego ze sobą do pracy i mieć po prostu posiłek. Ja też w ogóle sobie zawsze biorę taki blender pusty i dopiero w pracy decyduję o tym, czy coś będę jadła właśnie takiego na szybko, czy nie, a dobrze mieć zabezpieczenie. Zobaczcie, blender się składa tylko z dwóch części, no i oczywiście tutaj ma miejsce na kabel do ładowania, ale tak naprawdę szczerze mówiąc ładowałam go chyba tylko jeden raz, bo takie ładowanie starcza na 15-20 użyć, więc w sumie nie było mi dane często z tego korzystać, bo to naprawdę wystarcza na bardzo długo. Aha, jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że jest wodoodporny, więc to też jest super, że możemy go włożyć do zmywary i nie musimy się tym martwić. To rozpoczynamy od szpinaku. Damy go tutaj na sam dół. Damy bardzo, bardzo dużo ananasa.
I damy banana. I ja zaleję mlekiem zwykłym, natomiast Wy możecie użyć mleka roślinnego, możecie też jogurtu użyć, albo na przykład kefiru, co tam sobie chcecie. Ja akurat mam takie mleko, więc użyję tego. I też bardzo fajny jest ten blender do zrobienia mrożonej kawy. Zakręcamy, wciskamy i robimy. Mój shake już jest zrobiony. Przygotowałam sobie dzisiaj szklankę, ale tak naprawdę zazwyczaj zabieram ten blender z całą zawartością do pracy i to jest świetne, że nic nam się nie wyleje, nic nam się tutaj po prostu nie wydostanie z tego, a mamy przynajmniej zdrowe i fajne śniadanko. Jeżeli dbacie o to, co jecie, ja ostatnio bardzo dbam o to i zależy mi na tym, żeby przyjmować jak najwięcej witamin, no to właśnie to jest idealna sprawa, żeby właśnie w postaci takiego shake'a zrobić sobie tutaj dużo fajnych owoców ulubionych, właśnie szpinak albo jarmuż i będziemy zdrowi i organizm nam za to po prostu podziękuje. To teraz przelewamy. Zobaczcie, jaki piękny kolor. Proszę bardzo. I teraz spróbujemy. Miam, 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 miam. Pyszne, pyszne. Właśnie przelałam do szklanki, bo jeszcze jedną porcję zrobię dla Piotrka. No i lecę do salonu. To zdrówko. Ja już jestem w salonie. Ostatnie chwile moich bardzo, bardzo długich włosów. Co prawda dzisiaj prezentują się świetnie, ale już pora na ściągnięcie, bo odrosły. I teraz jak tak patrzę na siebie w lustrze, to przyznam wam szczerze, że troszeczkę jest mi przykro, bo się do nich przyzwyczaiłam. No i dzisiaj będą krótsze. No wyglądają naprawdę ładnie. Też kolorystycznie są świetnie dobrane. Natomiast no przyznam szczerze, że troszeczkę mi jest niewygodnie, zwłaszcza że mam zepsutą rękę i bardzo, bardzo ciężko mi się je myje. Zabieramy się do dzieła. O, chciałam podjeść herbatę, ale się nie da, bo przecież mam zepsutą rękę. Muszę się do tego przyzwyczaić. Także zaczynamy. Słuchajcie, jestem po, już są włosy ściągnięte i powiem Wam, że ostatnio miałam takie wrażenie, że po ściągnięciu mam tylko tyle włosków, wiecie, że jest ich tak malutko. A teraz chyba przez to, że właśnie jednak te włosy były dla mnie problematyczne z tą ręką i strasznie ciężko było mi coś zrobić, to czuję właśnie taką ulgę i lekkość. Urosły, w ogóle już miałam odrost taki, więc i tak te włosy były do ściągnięcia, także teraz idę myć i będziemy troszkę podcinać, żeby miały lepszą jakość i żeby były w lepszej kondycji. <laughs> Na co czekasz?
Czekam, aż moja klientka położy głowę na myjce i <laughs> będę mogła zacząć myć.
O, to chyba, ta klientka to chyba ja, także lecimy. Zaczynamy mycie i podcinamy kudły. Przystępujemy do strzyżenia. Kto tu do mnie przyszedł? Co to za dziewczynka tu przyszła? Tyle. Tyle chcesz. A ile już podcięła? Tak.
Tak dużo?
<laughs> Słyszycie mojego fryzjera?
Ja myślałam,
Słyszycie mojego fryzjera? Mam nadzieję, że to się nagrało. Mam nadzieję, że to się nagrało. No to jestem już po. Teraz 3, 4. Efekt finalny. Czuję się naprawdę super, bardzo świeżo, tak leciutko. Można się podrapać po głowie. I zrobiłam sobie też grzywkę przy okazji, taką dłuższą. I naprawdę czuję się mega fajnie. Te włosy też są tutaj takie, zobaczcie, leciutkie. Coś się dzieje. No, jestem super zadowolona. I też to jest fajne, że właśnie można przerzucać włosy na jedną i na drugą stronę bez takiego wyraźnego przedziałka. Oczywiście teraz jest zrobione na środek, ale one się będą układać na każdą ze stron. Serio, jestem bardzo szczęśliwa, że obcięłam włosy, aczkolwiek chciałam krócej, ale mój fryzjer po prostu był przerażony. Ja chciałam obciąć włosy nad ramiona, a Natalia jak usłyszała, że chce 10 cm, finalnie obcięłyśmy 15, to po prostu mówiła, a myślałam, że tylko 2. Myślę, że zmiana na plus. Teraz Wam pokażę w całości, jak się prezentuję, bo to też zawsze inaczej jak widać sylwetkę, więc pokażę Wam całość i piszcie, czy zmiana na tak, <laughs> czy na tak. Nie, no na plus. Zawsze zmiany są fajne. Najbardziej mi się podoba ten przód tutaj, że właśnie się dużo fajnych rzeczy dzieje. Bardzo klientka zadowolona.
Super, bardzo się cieszę.
Bardzo. Thank you. Szybka reakcja na moją nową fryzurę, szybko.
Jezu, Sylwia.
Poznałeś mnie?
Nie, nie poznałem Sylwia.
Nie poznałeś mnie?
Duża zmiana.
Szybka reakcja na moją nową fryzurę?
10 na 10.
Świetnie.
No ty.
Czekaj, jeszcze to była Natalia. Ola! Szybka reakcja na moją nową fryzurę?
Pięknie, pięknie. Lepiej być nie mogło.
Ale poznajesz mnie? Poznajesz, że to ja?
Poznaję, że to ty.
Jeszcze poznajesz. Dobra.
Jesteś tak samo piękna jak wcześniej, tylko włosy inne.
Dzięki! Nowa zabawa Franki. No pokaż, jak się bawisz, pokaż, jak niszczysz koszulę cioci. A mama będzie musiała odkupować nową.
Tak.
Już
Ale przynajmniej mam materiał, słuchaj, że to ty wiesz, to ty ją tutaj zmuszasz. Ta nie fajna.
Ej, dawałam jej to w jednym czasie, no nie? I totalnie nie. Patrz.
No nie, no bo rękaw fajniejszy, wiadomo.
No patrz.
Rękaw można zniszczyć, nie? Bogdan, a ty co? Aha, ty masz czarne ubranko też, tak. Już dzisiaj się przygotowałeś do pracy. Ładnie wyglądasz jako pracownik, no. Pracownik miesiąca to będzie, tak. Pracownik miesiąca. Ej, ale jakby on tutaj tak leżał i byłby słoik na napiwki, ja myślę, żebyśmy dostawali dużo, nie? Daj napiwka. <laughs> No daj napiwka. Nie dali ci, Bogdan. Nie dali ci. A smaka chociaż jakiegoś dali? O Boże, misiu! Nie dali, dziaba. Dobra, teraz zabieram mojego fryzjera na obiad w podziękowaniu za piękną fryzkę, bo mój fryzjer ma złamane żebra i tak nie pracuje, bo nie da rady, więc suszenia na przykład nie zrobi, więc idziemy teraz jeść i idzie się Natalia kurować. Słuchajcie, zmieniłyśmy miejscówkę, bo siedziałyśmy na zewnątrz w innym miejscu i pan cały czas palił fajki i cały ten dym na mnie leciał. Ja nie znoszę papierosów, a zwłaszcza jak coś jem, więc kurczę, wkurza mnie to strasznie, że właśnie jak się jest gdzieś w restauracji, to ktoś, no jest na zewnątrz, wiadomo, że mógłby sobie zapalić, ale po prostu nie szanuje innych, bo pali i centralnie na wszystkich ten dym leci, więc zmieniłyśmy miejscówkę i teraz mamy przepiękny, różowy stoliczek. Patrzcie! Uroczo. Zdrów. Ale ładnie. A my pracujemy tutaj, więc mamy naprawdę bliziutko. Nie szłyśmy daleko. Ja zamówiłam okonia. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Do tego ziemniaczki. Te ziemniaczki wyglądają 15 na 10, naprawdę są rewelacyjne. A Nati makaron z krewetami.